Siemanko, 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 witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Na początek musimy oczywiście wylosować skina, bo już dopytywaliście w komentarzach, kiedy losowanie, czy można wygrać jeszcze tego bizonika. A więc mówię wam właśnie teraz, w tym momencie losujemy zwycięzcę tego właśnie oto bizonika, a zdobyć go mogliście komentując, dając łapeczki w górę i oczywiście subując mój kanał. Na początek wylosujemy sobie odcinek, z którego będziemy brać komentarze. Odcinków łącznie w tej edycji na ten skin było 6. Jedyneczka to będzie najnowszy, szósteczka to będzie najstarszy odcinek, także losujemy sobie na początek odcinek. I będzie to odcinek czwarty. Odcinek czwarty, a więc będziemy brać komentarze z, już patrzymy, 1, 2, 3 i 4. To był, moi drodzy, no nie może być inaczej, opening nowej operacji w CS:GO, nowa operacja Riptide, pierwszy opening, film, który bardzo Wam się spodobał, zostawiliście tam 137 łapek w górę, a komentarzy zostawiliście 70, także będzie z czego wybierać. Za moment przenosimy się do drugiego etapu losowania. Ok, moi drodzy, komentarze wczytane, zduplikowane komentarze usunięte. Zostało nam 67 komentarzy, także Bizonik leci w tym momencie do Mateusz Miętus napisał: chcę wygrać, Mateusz, i właśnie teraz wygrałeś. W tym momencie skin powinien już czekać na ciebie na twoim koncie Steam, także zaakceptuj tą wymianę, gratuluję. Was zapraszam do kolejnych zabaw, bo będą oczywiście do wygrania skiny, ale teraz zapraszam was na odcinek. Bang, bang, bang! Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Witam was oczywiście najgrubszy suchy w mieście. Powracam oczywiście jak zwykle po krótkiej przerwie. Tym razem przerwa od streamowania, od odcinków była spowodowana oczywiście jak zwykle pracą i jej nadmiarem, ale nie tylko, bo w tym czasie zaopatrzyłem się, moi drodzy, w nowiuteńki, świeżuteńki komputer, więc dzisiaj wspólnie z wami oczywiście chciałbym przetestować, zobaczyć, ile FPS-ów uda się z tej maszyny wyciągnąć. Na początek zobaczymy sobie w ustawienia. Tutaj zostawiłem wszystko fabrycznie.
Także nic tutaj się raczej nie wydarzy. Wysoka, wysoka, bardzo wysokie. Ogólnie chyba to są te najwyższe ustawienia. Tak jest, wysoka, nie ma wyższych, dobra. Więc bardzo na najlepsze ustawienia mamy, jakie mogą chyba tylko być. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i wejdziemy sobie, moi drodzy, na benchmark i sprawdzimy, ile FPS-ów uda nam się średnio wyciągnąć. Jeśli widzicie na dole ekranu, całkiem sympatycznie to wygląda na początek, <laughs> także mam nadzieję, no marzyłem, słuchajcie, żeby tak wyciągać powyżej 300, 350, byłoby fajnie, ale no liczę być może na to, że będzie jeszcze lepiej, także dobra, nie czekamy, przenosimy się na mapę. Dobra, mapa wczytana, bierzemy sobie terrorystę, pach. Dobra, co tu się robi? Już tam raz tu kiedyś sprawdzałem, tu są jakieś ustawienia, tego chyba nic tu nie potrzebujemy. Tak, myślę, że nie. O, i tu jest start. FPS benchmark, dobra. No to co, lecimy, lecimy dur. Poszło. Jedziemy. Ok, tam u góry mamy FPS-ki, ładnie. Ładnie to wygląda na razie. Zobaczymy, jakie tu będą spadki zaraz, bo to, że będą, no to wiadomo. Jedzie. O, tam jakiś szwagier stoi jeden z drugim. Ok, już mam spadło do 370, 420, 460. Tutaj 500, coś w granicy 500, 600, ok. Bang! <laughs> O, jaka śmieszna bomba. Dobra, jest smoke, wchodzimy sobie w smoke'a. Tutaj FPS-y spadają, 140, ale już mamy więcej. To sobie ziomki tańczą, kury tańczą, wszyscy się bawią. Wszyscy świętują to, że Suchy ma nowy komputer. <laughs> Tak jest, witam, witam, pozdrawiam, pozdrawiam. Lecimy dalej, lecimy. Dobra. Jesteśmy w smoku, znowu nam spadło. Kapeckie, kapeckie. A to dziwne ten fleszek mnie nie oślepił. Dobra, tam na 1000 skoczyło nawet, słuchajcie. <laughs> O, znowu flash. Dobra. Tu chyba będzie koniec już, czy jeszcze nie? A nie, jeszcze leci do góry. Dobra. No i chyba koniec. I uwaga. Wynik jest Moi drodzy, 517 średnia FPS-ów, 517, całkiem sympatycznie. Powiem wam szczerze, liczyłem na to, że będzie 350-400, może troszeczkę więcej, ale 517 robi fajne, mega fajne wrażenie. Powiem wam tylko jedną ciekawostkę, że ten test sobie zrobiłem już wcześniej, bo oczywiście przed nagraniem chciałem sobie zobaczyć w ogóle, jak to działa, bo tam gdzieś w przeszłości raz to chyba robiłem. I bez OBS-a, czyli bez programu do streamowania, bez programu do nagrywania, miałem średnią 578. Także FPS naprawdę zżera, zżera dużo. Wcześniej miałem, przypomnę, tam około 230 FPS-ów i przy nagrywaniu, przy streamowaniu te spadki były nawet do 100, nawet poniżej 100. No tutaj myślę, że jeśli będą jakieś spadki, to myślę, że się nie muszę ich jakoś specjalnie obawiać. Ale dobra, zobaczmy, jak gierka prezentuje się teraz już na normalnej mapie. Zagramy sobie jakąś małą rozgryweczkę, a ja wam pokażę fragmenty i zobaczymy, jak się będzie grało. Dobra, zobaczmy sobie, jak szukam meczu, więc sobie poczekam chwilkę. Jak tutaj się to prezentuje. Tu jest elegancko. Często na lapku się wszystko zacinało. Też myślę, że nie słyszycie tego charakterystycznego wentylatora, bo komputer chodzi mega, mega cichuteńko, także jest sztos, będzie na pewno fajniejszy dźwięk. Tu chodzi wszystko ok. Ładnie, nic nie zacina, wszystko pięknie, ładnie. Przełączamy elegancko. O, mamy nuka. No to lecimy na mapę, zobaczymy, co to będzie. No dobra, moi drodzy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało już tutaj w boju z programem nagrywającym.
Hello.
Hello, my friend! <laughs>
Hello.
Dobra, ja wam powiem tak, ja na razie jestem kompletnie się uczę się od nowa jakby. O kurde, co tam się dzieje. Kompletnie od nowa się muszę wszystkiego uczyć. Dobra, jednego fraga mam, jest dobrze. O ja się, tu był, patrz, schował się dziad jeden. Ja wam powiem tylko tyle, przesiadka z laptopa po prostu na 27-calowy monitor, to już jest po prostu dla mnie szok optyczny. Przesiadka na klawiaturę nową, to jest też spora zmiana, ale chyba największą taką zmianą jest też przesiadka na inną myszkę. Mam tutaj jeszcze dosyć dużą czułość ustawioną. Także no, nauka gry po prostu na pewno mi trochę zajmie i FPS-y jakby no nie rekompensują na razie tego, że jednak przesiadłem się na inny sprzęt i No i trzeba się nauczyć od nowa jakby grać, nie?
Oh, two pushing A.
Co właśnie <laughs> mogliście zauważyć. Ale FPS-y sobie spoko siedzą. Widzimy 350, 400 jest, także jakieś spadki widzę tutaj do 240 chyba. Całkiem, całkiem spoko. Uhuhu.
Hole.
Uhuhu.
Nice.
Good job.
Dobre to było. 1 HP. 1 HP. 6 fragów, dobrze jest. Aczkolwiek no przez tam 3 rundy byłem warzywem totalnym. Tutaj się udało odrobić troszeczkę. Dobra, moi drodzy, jest zwycięstwo. Jest zwycięstwo. Pyk. 8 fragów zrobione na krótkim meczu, całkiem, całkiem nieźle jak w nowym sprzęcie. Także tak to wygląda. Moi drodzy, mam nadzieję, że już wkrótce spotykamy się wspólnie na live'ach z cyklu Skiny Grają. Już Suchy na nowym kompie odpalimy, także będzie na pewno fajnie, będzie ciekawie. Już Was dzisiaj serdecznie zapraszam. Myślę, że to będzie jeszcze w tym tygodniu, także śledźcie grupę, na której daję znać wcześniej. A kto jeszcze nie zostawił suba z dzwonkiem, to niech to zrobi teraz, też dostanie wtedy powiadomienie. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. To będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Widzimy się wkrótce. Elo!